My zawalimy temat uczuciowości, dziecko zostanie na temacie emocjonalności. Czyli wtedy są problemy nieuregulowanej seksualności, czyli nie ma czegoś takiego na przykład, że, że ktoś ma potrzeby seksualne i nie bierze pod uwagę drugiej osoby. Czyli wychowasz chłopca, ale są też takie dziewczyny. Ja to widzę, nie? Że po prostu musi być i koniec. Że człowiek nie potrafi się zatrzymać. Nie ma tej płynności w przejściu z seksualności do uczuciowości i miłości. Miłości, która bierze prym, że ja biorę pod uwagę, jak ty się czujesz, jaki miałaś czas, jaki ty miałeś czas. Tego, że szukamy oboje atmosfery do spotkania, że wiemy, jak tę atmosferę na przykład w kierunku seksualności zbudować między sobą, a nie działamy tylko na zasadzie fizjologicznym. Czyli działanie fizjologiczne to są potrzeby seksualne, które są zaspokajane, kiedy są, kiedy przychodzą. Jak są zaspokojone potrzeby seksualne, no to już nie ma dbania o czułość, nie ma, nie ma różnych rzeczy. Więc kobiety mówią na przykład, a ty tylko przychodzisz albo jesteś miły, jak coś chcesz, nie? Bo nie ma zbudowanej uczuciowości, bo nikt w nim tego nie zbudował. Więc musisz zbudować ty. No problem jest często, że my tego nie umiemy też.